Piękne warszawskie kwiaty. Tak prezentowały się w lipcu, kiedy przedstawiciele komisji konkursowej oceniali miejsca zgłoszone do rywalizacji. To balkony na Ursynowie. A to ursynowskie osiedle. Jak mało wiemy o tym, że są takie miejsca w stolicy, gdzie w stawach pływają złote rybki, a czasem nawet i żółwie. Gdzie wśród kwiatów są oczka wodne i fontanny. A wszystko rozpoczęło się w 1935 roku, kiedy to z inicjatywy prezydenta Warszawy Stefana Starzyńskiego powstał konkurs Warszawa w kwiatach i zieleni. W tym roku odbył się po raz 31. Jest kilka kategorii, w których przyznawane są nagrody. W kategorii balkonów, lodżi i okien odwiedziliśmy niezwykle klimatyczne miejsce przy Alei Ken, które zresztą, jak się później okazało, zdobyło pierwszą nagrodę. Obok kwiatów są tam również oryginalne warzywa. W kategorii ogródków przydomowych wielkie wrażenie zrobiła na nas Saska Kępa przy ulicy Algierskiej. Ile pracy, cierpliwości i zamiłowania trzeba było włożyć w stworzenie tej kwietnej przestrzeni. Ten ogródek, a właściwie ogród, również zdobył pierwsze miejsce w swojej kategorii. Postanowiliśmy wrócić do konkursu Warszawa w kwiatach i zieleni w momencie, kiedy wyraźnie za oknami zmienia się pora roku. To balkony przy ulicy Foksal w samym centrum. Mieszkańcy tego domu otrzymali nagrodę Mister Kwiatów za całościowe ukwiecenie budynku. A to druga nagroda w kategorii budynki tereny użyteczności publicznej, przedszkole numer 318 przy ulicy Kochanowskiego. Pod koniec lipca, przy okazji projektu Zielony Jazdów w Centrum Porad Jak Zazielenić Miasto, zostali ogłoszeni laureaci konkursu Warszawa w kwiatach i zieleni. W pięciu kategoriach przypomnijmy: balkonów, lodży i okien, ogródków przydomowych, budynków i terenów użyteczności publicznej, osiedli mieszkaniowych oraz innych form zieleni uhonorowano w sumie 42 osoby i miejsca. Uhonorowano również sadzonkami. A we wrześniu odbyła się gala. Można było zobaczyć nagrodzone miejsca na wielkiej wystawie, a laureatom uroczyście wręczono nagrody. Konkurs Warszawa w kwiatach i zieleni od lat cieszy się rosnącą popularnością. Dzięki dostrzeganiu przez miasto chęci upiększania Warszawy przez mieszkańców, stolica staje się coraz ciekawsza, zieleńsza i kolorowa.
A kiedy nadejdzie jesień, podczas wędrówek po parkach i ogrodach złocących się jesienią, wiemy, że w kolejnym roku znów setki mieszkańców Warszawy zrobią wszystko, żeby ich miasto było jak najbardziej kolorowo ukwiecone.